Czy mówić osobie chorej, że jest chora? Czy mówić osobie bliskiej, że ma Alzheimera, czy ma demencję, czy ma to, co usłyszymy od lekarza, bądź w ogóle mówić o tym, że jej zachowanie jest wynikiem czegoś, tego, tego i tego. Powiedziałabym, że to zależy tak naprawdę od relacji z osobą chorą i przede wszystkim od jej stopnia świadomości tego, co się dzieje, co się z nią dzieje, co się dzieje dookoła w rzeczywistości, czy jest zorientowana w czasie, w miejscu, co do własnej osoby. Powiedziałabym, że jest kilka grup takich osób chorych, to znaczy osoby świadome tego, co się z nimi dzieje. To są osoby, które będą dopytywały, to są osoby, które będą chodziły do lekarza, będą chciały jakiejś poprawy, to są osoby, które będą chciały ćwiczyć, będą chciały wykonywać jakieś zadania poznawcze, powiedzmy jakieś takie ćwiczenia, które będą wspierały chociażby tą pamięć, chociażby to funkcjonowanie na co dzień. To są osoby, które chętnie będą współpracowały z lekarzem, z rodziną. I tak, z takimi osobami warto podejmować temat, jeśli o to pytają. Może niekoniecznie w taki sposób, że jest to choroba Alzheimera i koniec świata, ale tak, mamo, masz kłopoty z pamięcią, masz zaburzenia pamięci, zaburzenia funkcji poznawczych, czy tak, towarzyszy temu choroba Alzheimera, jeśli jest taka potrzeba. Pamiętam jedną pacjentkę, która w pewnym momencie, no właśnie chciała wiedzieć, co się z nią dzieje i rodzina mówiła jej o tym, że jest to choroba Alzheimera. Po jakimś czasie, kiedy ta świadomość choroby malała coraz bardziej, pani potrafiła właściwie tylko powiedzieć, że no tak, bo ja mam Alzheimera. Jeśli z czymś nie potrafiła sobie poradzić, to mówiła, no tak, bo ja mam Alzheimera. Tak naprawdę nie do końca zdawała sobie sprawę z tego, co to jest ten Alzheimer i nie do końca zdawała sobie sprawę z tego, jakie zaburzenia prezentuje, że czasem jej zachowanie było zupełnie dziwne, z tego sobie nie zdawała sprawy, ale miała już tak mocno zakodowane, że jest to choroba Alzheimera, że w ten sposób tłumaczyła. Tej pani to pomagało, to służyło. Ona jakby znała wytłumaczenie tego, co się z nią dzieje i było jej z tym dobrze. W pewnym momencie już oczywiście nie miała świadomości w ogóle choroby i już nawet nie mówiła, że to jest Alzheimer, bo ta świadomość była bardzo zaburzona. Jest druga grupa osób chorujących, które mają świadomość choroby, ale tuszują. To będą te osoby, które będą uważały, że co ty mi opowiadasz, jakie zaburzenia pamięci, ja świetnie pamiętam, chcecie zrobić ze mnie wariata, Sama idź się leczyć, nie wmawiaj mi niczego, chcecie mój majątek, dlatego chcecie ze mnie zrobić głupiego. To będą te osoby, które będą za wszelką cenę broniły się przed pójściem do lekarza, przed jakąkolwiek diagnostyką, jakimikolwiek badaniami. Dlaczego? No dlatego, że będą się bały konfrontacji z tym, co się z nimi dzieje i że to już nie jest tak, jak było kiedyś, że nie funkcjonują tak, jak było kiedyś. Bardzo często to są osoby, które kiedyś wykonywały zawód na wysokim stanowisku, bądź profesorowie, bądź osoby, które były autorytetem dla innych. I teraz, no kiedyś byłam autorytetem, kiedyś doskonale sobie radziłam, to ja mówiłam ludziom coś tam, a teraz gubię się, nie pamiętam, ja wiem, że ze mną coś jest nie tak, ja to czuję. Ja czuję te zaburzenia pamięci, ale nie przyznam się do tego, bo nie chcę tej konfrontacji. Co robić wtedy? Warto wtedy przede wszystkim spokojnie i bardzo wspierająco. Chodź, pójdziemy razem, wiesz, są badania pamięci dla seniorów, pójdźmy razem, ja też się przebadam. Czyli jakby nie tak, że to z tobą coś jest nie tak, tylko zróbmy to razem. Ja się przebadam i ty się przebadasz. A co nam szkodzi? Jesteśmy już w tym wieku, że możemy to zrobić, tak? Albo że warto to zrobić. Albo odnieść się na przykład do tego, wiesz tato, w dzielnicy zrobili darmowe badania dla seniorów, chcą sprawdzić stan zdrowia seniorów, mają jakieś granty, chodź, pomożemy nauce, tak? Czyli odnieść się do tego, że to twoje badanie, to twoje sprawdzenie przyda się innym ludziom. Realizują jakieś badania takie społeczne, jakiś raport wśród seniorów, choć spróbujemy, może to się przyda nauce na przyszłość. Szczególnie do tych osób, które właśnie są związane z nauką, czy były związane z nauką podczas pracy zawodowej. Zaaranżować taką sytuację, nie taką, że tak, tak, już jesteś chory, masz zaburzenia pamięci, musisz iść, tylko no wiesz, no rzeczywiście, hmm, może pójdziemy to sprawdzić, a jeśli nie teraz, nie ma problemu, możemy następnym razem. Pokazać, że to nie jest nic takiego strasznego i dramatyzować, tylko czasem odpuścić, żeby jakby zdobyć też takie zaufanie, żeby zbudować taki klimat współpracy. I na przykład następnego razu za tydzień spróbować jeszcze raz, ale przede wszystkim właśnie budując to zaufanie. Co to oznacza budując? To znaczy, że na co dzień też nie konfrontujemy takiej osoby z jej zaburzeniami. No zobacz, a widzisz? Widzisz, tu zapomniałeś, tu już powtarzasz piąty raz. No przecież ci o tym mówiłam, widzisz? Musisz pójść do lekarza. Widzisz? Masz zaburzenia pamięci. Nie tą drogą. Bardziej zmiękczając.
No tak, widzisz, zapomniało ci się. W porządku, następnym razem spróbujemy i zapamiętasz. Albo nie przejmuj się, to nie było takie ważne. Jeśli osoba nawet mówi któryś raz dokładnie to samo, bądź pyta któryś raz o to samo, nie konfrontujmy w takich sytuacjach. No przecież już ci to mówiłam, no pytasz piąty raz, no ile można. Wiem, że wymaga to bardzo dużo cierpliwości, ale to się opłaca, bo wtedy będzie większa współpraca z osobą chorą. Kolejna grupa osób to są osoby, które tak trochę mają świadomość tego, co się z nimi dzieje, i to będą osoby, które będą bardzo przerażone tym, że nie rozumieją rzeczywistości, że mają zaburzenia orientacji w czasie, w miejscu. To będą osoby bardzo takie zagubione. One będą dreptały jak cień za opiekunem. Każde pójście opiekuna na przykład do toalety czy do innego pokoju będzie się wiązało z tym, no ile cię nie ma, gdzie ty byłaś, co się z tobą działo? No przecież byłam w łazience. W jakiej łazience? Czyli osoby, które będą chciały być bardzo blisko opiekuna, dlatego że opiekun będzie ich wentylem bezpieczeństwa, będzie takim, taką, taką kontrolką, tak, takim przewodnikiem mówiącym, co teraz ma zrobić, gdzie teraz idzie. To będą osoby właśnie takie bardzo zakłopotane, takie jak cień chodzące wszędzie, takie, że nie będzie można ich zostawić na pięć minut samych, bo będą już przerażone i będą miały poczucie, że cały dzień siedzą same, że nie wiedzą, co się dzieje. Co w takich sytuacjach robić? No dobrze jest towarzyszyć i uspokajać albo torować. Teraz idę na przykład do kuchni, czy na przykład opowiadać z kuchni, jeśli coś gotujemy. Tak, jestem właśnie w kuchni, właśnie teraz gotuję. Wkładam marchewki do garnka, czyli opowiadać, żeby osoba słyszała ten głos, żeby miała poczucie obecności tej bliskiej osoby. W takich sytuacjach nie warto mówić o chorobie, czyli uświadamiać, czyli mówić, no zobacz, ty tak za mną chodzisz, masz zaburzenia pamięci, bo to Alzheimer, bo to demencja. Nie ma sensu, dlatego że to może tylko wzbudzić jeszcze większy lęk i jeszcze większy niepokój u osoby chorej. Przyjąć raczej, że po prostu tak jest. To jest bardzo trudne, bo to my bierzemy wtedy na siebie ciężar związany z tą, z tą chorobą, dlatego że osoba chora nie jest świadoma, bądź trochę jest świadoma tego, co się z nią dzieje, natomiast to my znamy przyczynę tych zachowań. Jest kolejna grupa, czwarta, ostatnia grupa osób chorujących, które nie ma świadomości, co się z nimi dzieje, co jest przyczyną tych różnych zachowań dziwnych, co jest, co jest przyczyną braku pamięci, braku uwagi, koncentracji. Powiedziałabym trochę tak przewrotnie, że to są najbardziej szczęśliwe osoby. One żyją tu i teraz. Jakby przeszłość jest taka, jaką mają w swoim umyśle, jakby tak mentalnie, tą, którą mózg im podpowiada. Tam może być mnóstwo konfabulacji. To są bardzo często osoby, które opowiadają Na pytanie, co dzisiaj robiłaś? Osoba odpowiada, no byłam w sklepie, robiłam zakupy, byłam na spacerze, wiesz, jak pięknie śpiewają, słuchaj, spotkałam Krysię i ta Krysia, co się u niej tam dzieje? No już nie mogłam jej słuchać. A my doskonale wiemy, że tak naprawdę nasz bliski był cały dzień w domu i to wszystko, co opowiada, jest konfabulacją. Nie warto wtedy konfrontować i uświadamiać, argumentować. Mamo, co ty opowiadasz? Gdzie ty byłaś na, na, na dworze, na spacerze, jak ty dwa tygodnie nie wychodzisz z domu i ci nie mogę wyciągnąć? Nie ma sensu tego mówić. Raczej przyjąć. No to świetne miałaś przedpołudnie. To cieszę się bardzo, że spędziłaś miło czas. Cieszę się, że usłyszałaś te ptaki na spacerze. Mhm. A co teraz robisz? Czyli jakby wejść w ten świat osoby chorej. Nie bój się, że coś wmówisz osobie chorej, że akceptujesz te jej opowiastki, te niestworzone historie, że akceptujesz to, że tak naprawdę ty chcesz, żeby osoba chora wychodziła, a ona nie wychodzi i tutaj przytakujesz, to znaczy, że wychodzi. Zupełnie się tym nie przejmuj. Mózg za chwilę będzie miał zupełnie inną historię. Chory mózg za chwilę na pytanie, co dzisiaj, mamo, robiłaś, może stworzyć zupełnie inną historię. No wiesz, siedziałam cały dzień w domu, ach, wynudziłam się i tak dalej, i tak dalej. Twoje tłumaczenie nic nie przyniesie dobrego, a może tylko wpędzić właśnie osobę chorą w takie myślenie, co ty ze mnie robisz wariatkę, przecież doskonale wiem, co robiłam, gdzie byłam, chcesz ze mnie zrobić głupią i będzie wtedy zaostrzało być może jakiś konflikt. Nie warto w takiej sytuacji mówić i uświadamiać.